Dzień dobry, to jest moja żonka Basia.
Hej, a to mój mąż Kacper.
I dzisiaj chcieliśmy krótko powiedzieć o tym, dlaczego zdecydowaliśmy się na sakrament małżeństwa. No ale na wstępie chcę zaznaczyć, że jesteśmy trochę świeżakami w tym temacie, bo pobraliśmy się niewiele ponad dwa miesiące temu. No ale dlaczego więc zdecydowaliśmy się na taką drogę? Myślę, że przede wszystkim dlatego, że chcemy budować naszą miłość na naprawdę mocnym fundamencie. Myślę, że każdy sakrament jest ogromnym źródłem łaski, która umacnia nas na konkretnej drodze życia, a małżeństwo pozwala dwóm niedoskonałym osobom razem dążyć do świętości. Zauważyliśmy też, że wśród wielu ludzi panuje przeświadczenie, że małżeństwo jest ogromnie trudnym wyzwaniem, które, któremu podołać mogą jedynie najlepsi, osoby doskonale znające siebie i dopasowane do siebie perfekcyjnie. Też często patrzy się na nie jak na ciężar, o czym trochę więcej może powiedzieć Basia.
E, tak, kiedy mówiłam moim znajomym, że przygotowuję się do ślubu, e, niektórzy z nich e, mówili e, mi: daj spokój, naciesz się życiem, e, że to będzie już koniec jakiejkolwiek zabawy. Dla mnie zawsze sensem i celem życiowym było założenie rodziny i domu pełnego miłości. I będąc w małżeństwie przekonuję się o tym, że to wcale nie jest koniec, ale rozpoczęcie pięknej i pełnej miłości drogi, yy, która daje nam wiele radości. I wiele nam brakuje do ideału. Mamy w sobie wiele obaw i wiemy, że przed nami jeszcze bardzo dużo wzlotów i upadków, ale świadomość tego, że Pan Bóg yy, bardzo mocno błogosławi temu naszemu małżeństwu, sprawia, że tak jakoś mniej jest w nas lęku, a więcej wiary w to, że jesteśmy w stanie stworzyć fajną rodzinkę pełną miłości.
Tak, i niektórzy pewnie mogą powiedzieć, że bez małżeństwa to wszystko też jest możliwe, no ale z Panem Bogiem to wszystko jest po prostu łatwiejsze. Tak więc y, takie rzeczy skłoniły nas do podjęcia takiej decyzji, a co z tego wyjdzie, to sami jesteśmy ciekawi.